Cześć, Szymon z tej strony. Witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Wracamy do świata obcych. Jakoś nie mogę go opuścić, ciągle i ciągle czytam o tych stworach. Obcy, rzeka cierpień od wydawnictwa Vesper, autorstwa Christophera Goldena. Jest to książka, którą wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w filii na osiedlu Słonecznym. To powinniśmy mieć pieczątkę, zgadza się, przy ulicy Reja. I tam sobie można te książki wypożyczać. Tam są te wszystkie od Vesper, książki od wydawnictwa Vesper, które nie są adaptacjami filmów. Aczkolwiek przydaje się znać filmy, ponieważ generalnie te wszystkie książki, co do tej pory przeczytałem, przeczytałem trzy z tego co kojarzę, zahaczają o filmy ten czy inny sposób. Jedna, pierwszej, którą czytałem, akcja działa się pomiędzy pierwszym a drugim filmem. To w zasadzie dzieje się tuż przed drugim filmem, czy przed decydującym starciem. I czytałem też książkę, która nawiązuje do Ellen Ripley, dziejąca się dużo, dużo dalej w przyszłości. No dobra. Rzeka cierpień. Książka, klasyczny układ, twarda oprawa, gruba książeczka. Jaka tu jest fabuła? Najprościej powiedzieć, jest to o, to są ostatnie zapiski kolonistów z planety tam, jak ona się nazywa, Nadziei Hadleya, z, z kolonii Nadziei Hadleya na Charonie. Tuż, ostatnie zapiski kolonistów, tuż przed tym, jak zostali wykończeni przez obcych, o czym dowiadujemy się w drugim filmie. Dla przypomnienia, w Obcym decydującym starcie, jak tam Ripley została odnaleziona po wielu latach hibernacji, okazuje się, że lecą na tą planetę, do tej kolonii, bo stracili z nią kontakt. Dlaczego? Jest to wyjaśnione w filmie, w książkowej adaptacji. I tutaj możemy zobaczyć tę książką przebieg tego zdarzenia, jak to się stało, że kolonia praktycznie wymarła. Fajna rzecz, moim zdaniem, tak krótko mówiąc takim wstępem, że w bardzo ciekawy sposób to przedstawia. Po pierwsze, poznajemy, w dużej mierze książka jest skupiona na rodzicach, rodzinie w zasadzie Newt, czyli tej dziewczynce, która zostaje odnaleziona przez Marines na początku drugiej części, na początku decydującego starcia. I mamy po prostu tutaj fajną, rozbudowaną relację, co tam się stworzy, dzieje na tej kolonii. To jest też ciekawe, że pokazują, że ta kolonia żyła jakimś życiem, tam funkcjonowały pewne rzeczy i te nagłe, nazwijmy się zdarzenie, może to jest nawet nie tyle nagłe, co powiedzmy wydarzenia związane z uwolnieniem obcych, czyli w ogóle ich eksterminacją kolonii, to trzeba tak powiedzieć, przerwały im taką, tym ludziom taką rutynę codziennego życia czy funkcjonowania, bo działy się rzeczy, przyleciał nowy dowódca Marines, ciekawy, ciekawy wątek z innymi bohaterami i cóż, zostało to wszystko w bardzo intrygujący sposób przedstawione. Możemy się identyfikować, możemy się śledzić losy tych bohaterów, kibicować im, żeby im się udało, mimo że mamy tutaj świadomość, że wszyscy poza Newt, nie wiem, czy nawet dobrze wymawiam, są skazani na śmierć. No przecież my to wiemy. Ci, co oglądali film, no wiedzą, że tam nikt nie ocalał, oprócz tej dziewczynki. No właśnie. I tu trzeba przyznać, że sprawność pisarza, ponieważ autora, gdyż jeżeli autor jest słaby, nie potrafi zainteresować, no to w momencie, w którym nie potrafi prowadzić fabuły odpowiednio, to w momencie, w którym my znamy losy tych bohaterów, to nie angażujemy się w to, bo no bo co? Co tam się wydarzy? No przecież wiemy, że wszyscy, wszyscy padną, nikt nie ocaleje. A tu udało się to w miarę, w miarę sprowadzić. Mało tego, jest takie fajne pokazanie, dlaczego w ogóle Newt miała jakiekolwiek szanse na przeżycie sama w tych labiryntach, w tych różnego rodzaju tunelach ewakuacyjnych, tunelach wentylacyjnych. To jest też w fajny sposób przedstawione i powiem Wam, że spodobało mi się zakończenie, którego oczywiście Wam nie zdradzę, bo no jest ciekawe po prostu. Nie, nieoczywiste dla mnie. Ja spodziewałem się, że jednak inaczej się to zakończy, a tu jednak coś, coś niespodziewanego. Oczywiście korporacja Weyland Yutani jest taka jak zawsze. Zawsze jest ten sam motyw, gdzie naukowcy najpierw kombinują, żeby zdobyć próbki, nauczyć się coś więcej o obcych, ukraść, po, zdobyć jakieś żywe okazy, żeby go przetransportować na inną, gdzieś do badań na, w kierunku Ziemi i tak dalej. To jest schemat, to jest schemat, on się powtarza. Zawsze w tych książkach, w tych filmach, w tych y, historiach zawsze najważniejsze jest to, jak sobie ludzie radzą w takich sytuacjach ekstremalnych. Tu mamy w pewnym sensie rysujący się konflikt między pewnymi postaciami, pewnie dowódcą, nazwijmy to wojskowym Marinesa, jednym z jego podwładnych. To jest zarysowane, pokazane, że ten konflikt musiałby zostać rozwiązany w ten czy inny sposób. No ale cóż, pojawienie się obcych mocno zmienia narrację. Teraz zastanawiam się, jeżeli chodzi, tak czytając tą książkę, czy przebieg zdarzeń, może inaczej, przebieg czasu od momentu uwolnienia się pierwszego obcego do momentu, kiedy ich było dużo. Czy jest rzeczywisty, czy nie, czy to nie jest jakaś przesada, że na przykład było to za szybko bądź za wolno. Wydaje mi się, że jest odpowiednio i znacznie, znacznie lepiej niż na przykład w filmie Obcy Romulus, bo tutaj ci, co oglądali filmy, powinni kojarzyć, że na tym, tam gdzie się, gdzie Nostromo lądowało, czy w zasadzie na początku tej, na tej planecie, w tym statku kosmicznym, tam było tych jaj sporo. Kolonistów, mieszkańców tej kolonii też było sporo, no więc wystarczy jeden. A później, zanim ktokolwiek się zorientuje, co się w ogóle dzieje, to będzie ich masa.
I cóż, udało się to twórcom, udało się y, autorowi, pisarzowi zrobić tak, że mi było po prostu żal, że kibicowałem, a niech im się uda, niech się uda, może, może tym razem, może tym razem nie wszyscy zginą, może coś się wydarzy, może generalnie będzie, może jednak ktoś przetrwa. Oprócz Newt. No właśnie, tak to prowadzili, że ja się zaangażowałem i liczyłem na ich sukces. Kilka furtek było. Znaczy furtek, no powiedzmy. Z obcymi nigdy nie wiadomo, bo cały czas jest ten sam motyw, że po prostu ta istota, ten gatunek jest przystosowany do polowań i dopóki nie zacznie atakować, to jest praktycznie niewykrywalny. No dobra. Została mi chyba jeszcze jedna książka do wypożyczenia w filii na osiedlu Słonecznym. Zapewne ją przeczytam. No i cóż, napiszcie, czy czytacie te książki, czy w ogóle lubicie ten klimat, bo moim zdaniem one fajnie obudowują mitologię filmową, rozbudowują świat, pokazują schemat działania, jak to jest szybko, szybki i ekspansywny gatunek. Dziękuję za uwagę, zachęcam do odwiedzania bibliotek. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.